To wszystko zaczyna się w naszym mózgu. Tak naprawdę to od niego zależy, czy się zakochamy w drugiej osobie, czy ewentualnie będzie nam ona raczej obojętna. Tak więc, jeżeli nasz mózg wskutek widoku, albo zapachu, lub dotyku drugiej osoby zacznie produkować endorfiny, czyli hormony szczęścia, no, to wówczas przepadliśmy w butach, bo właśnie z reguły tak to się zaczyna. Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Cię materiał zainteresuje, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Na początku jest miłość. Tak by się chciało powiedzieć, lecz nie zawsze tak jest. Ponieważ bywa również tak, że na początku jest seks. No a miłość przychodzi później, właśnie wskutek tego seksu. Czy tak jest dobrze, czy nie, nie wiem i nie mi jest to oceniać. Osobiście uważam, że dobrze jest tak, jak sobie tego życzą zainteresowane sobą osoby. Po prostu natury się nie oszuka i żadne w tym przypadku książkowe wzorce, czy też przykłady moralności, raczej nie wchodzą w rachubę. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że miłość to rzecz nabyta, no a seks, seks mamy w genach. A gen nie robak i go patyczkiem nie wydłubiesz. Więc jest tak, jak to starsi ludzie mówią, bo w tym cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz. Zdefiniujmy więc, co to jest miłość, a zaraz potem zdefiniujmy, co to jest seks. Miłość jest emocją, która przynosi radość i szczęście, ale może być także cierpieniem i bólem. Jest to jedno z najpotężniejszych uczuć, które motywuje ludzi do działania i podejmowania ryzyka. W fazie miłości ludzie potrafią robić rzeczy, które są trudno wytłumaczalne dla osób nie będących pod silnym wpływem serotoniny, dopaminy albo oksytocyny oraz oczywiście endorfiny. Są to właśnie te hormony, które potrafią niekiedy wpędzić nas w niezły życiowy kłopot. Tak więc hormony szczęścia nie zawsze przynoszą nam szczęście, co widać po ilości rozwodów. A żeby mogło być inaczej, to musimy pewne rzeczy dokładnie zrozumieć i co najważniejsze zaakceptować takimi, jakimi są. Miłość może być rozumiana na różne sposoby, ale jednym z najważniejszych jej aspektów jest empatia i zrozumienie drugiej osoby. To po prostu podstawa w każdym zdrowym związku.
Miłość oznacza, że jesteśmy gotowi dzielić z tą osobą radości i smutki, wspierać ją w trudnych sytuacjach i być dla niej solidnym oparciem. Miłość oznacza również zaufanie, zrozumienie i akceptację, a także chęć rozwijania relacji oraz dzielenia się swoim życiem, na dobre i na złe. Jak widać, miłość jest ważnym składnikiem zdrowego i szczęśliwego życia, dlatego związki oparte na miłości i zaufaniu mogą być źródłem wzajemnego wsparcia, spełnienia, a także mogą przynieść radość, zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony, czego sobie i wam życzę. Jest także ważna dla naszego zdrowia fizycznego i emocjonalnego. Badania pokazują, że ludzie, którzy są zakochani lub mają zdrowe relacje, są bardziej odporni na stres i choroby, a także mają lepsze samopoczucie i dłużej żyją. Miłość jest również bardzo ważna dla rozwoju dzieci, ponieważ dostarcza im bezpieczeństwo i stabilność emocjonalną, która jest niezbędna do prawidłowego rozwoju. Należy jednak pamiętać, że miłość nie zawsze jest łatwa i nie zawsze przynosi szczęście. Czasami miłość może być trudna, a także może być przyczyną bólu i cierpienia. Warto jednak pamiętać, że miłość jest ważna i warto poświęcać czas i wysiłek, aby ją znaleźć i jak najdłużej utrzymać. Zapewne pomyślicie, że łatwo się mówi, gorzej to zrobić. Zgadza się, ale przecież nikt nie mówi, że jest to łatwe. Wręcz przeciwnie, jest to zdecydowanie trudne, ale do wykonania. Bardzo mnie ciekawi, co sądzicie na ten temat. Co należy zrobić, żeby jak najdłużej podtrzymać miłość w stosunku do najbliższej osoby? Czy poza spłatą wspólnego długiego i drogiego kredytu hipotecznego łączy coś jeszcze ludzi po długich latach wspólnego pożycia? Ciekawi mnie, czy macie w tym temacie jakiś swój sprawdzony patent. Napiszcie to w komentarzu, z przyjemnością wszystkie przeczytam. Okej, teraz postaram się omówić temat seksu. Zaraz, zaraz, chwilunia, seks, coś mi to słowo przypomina. Tak puentują ten temat osoby w pewnym wieku. I w dużej mierze jest to taki żart z ich strony. Niemniej jednak, nigdy nie wiem, kiedy jest to żart, a kiedy jest to prawda. Jakby się tak dokładnie zagłębić w temat, to szybko się okaże, że seksualność człowieka jest bardziej złożona, niż nam się do tej pory wydawało. A to głównie dlatego, że obejmuje różne aspekty, takie jak seksualność reprodukcyjna, albo seksualność towarzyska, albo seksualność artystyczna.
Tak więc seksualność reprodukcyjna jest głównie związana z prokreacją. Więc w tym przypadku samo z siebie wynika, że chodzi tu o rozmnażanie się. Jeśli chodzi o seksualność towarzyską, to w sumie tu głównie chodzi o doznania fizyczne, czyli czerpanie przyjemności bez planów na dalszą przyszłość, od tak, tu i teraz, szybko i bez zobowiązań. Natomiast seksualność artystyczna najczęściej przejawia się pod postacią różnego rodzaju aktów, eksponowanych w bardziej lub mniej w odważny sposób, z większą lub mniejszą ekspresją twórczą. Jak widać, wiele osób ma różne potrzeby i preferencje dotyczące seksu. W tym przypadku bardziej chodzi mi o częstotliwość i sposób oraz miejsce uprawiania seksu. To tyczy się bardziej osób będących w stanie wolnym, czyli tak zwanych singlów. Natomiast seks małżeński, no to już całkiem inna bajka. W grę zaczyna wchodzić przyzwyczajenie i rutyna, czyli mówiąc krótko, zaczyna się nuda. To właśnie jest jeden z wielu powodów zdrady. Nuda i notoryczna powtarzalność. Jednym to pasuje, innym już nie bardzo. Niemniej jednak trzeba być świadomym, albo świadomą faktu, że seks jest ważnym elementem małżeństwa i odgrywa kluczową rolę w budowaniu i utrzymywaniu bliskości między małżonkami. Jak widać, seksualność jest naturalną częścią ludzkiej egzystencji i ma zarówno fizyczne, jak i emocjonalne aspekty. Tak więc w małżeństwie seks jest ważnym sposobem na budowę intymności między małżonkami, ponieważ pozwala im na fizyczne i emocjonalne połączenie się. Seks jest również ważnym sposobem na wyrażanie miłości i zaangażowania wobec partnera. Jednak seks w małżeństwie może również stanowić źródło konfliktu i problemów. Jeśli małżonkowie mają różne potrzeby i preferencje dotyczące seksu, lub jeśli istnieją problemy emocjonalne, które utrudniają spełnienie seksualnych fantazji, no, to do zdrady już zaczyna się robić całkiem blisko. Dlatego ważne jest, aby małżonkowie byli otwarci i szczerzy w komunikowaniu się na temat swoich potrzeb i preferencji seksualnych. W razie potrzeby dobrze jest skorzystać ze specjalisty, który udzieli pomocy w tym temacie. I wcale w tym przypadku nie mam na myśli namiętnej pomocnej sąsiadki albo napalonego sąsiada. Podsumowując, seks odgrywa kluczową rolę w małżeństwie, ponieważ pozwala na budowanie i utrzymanie bliskości między małżonkami. Jednak ważne jest, aby małżonkowie byli świadomi, że seks może być również źródłem konfliktów. Małżonkowie powinni również pamiętać, że seksualność jest procesem ciągłym i ewoluującym i że ich potrzeby i preferencje na pewno będą zmieniać się w czasie.
Dlatego ważne jest, aby stale rozmawiać i dostosowywać swoje relacje seksualne do swoich potrzeb w miarę możliwości na bieżąco. Należy pamiętać, że dobry seks odgrywa ważną rolę w fizycznej i emocjonalnej satysfakcji małżonków, co przyczynia się do lepszego funkcjonowania i stabilności małżeństwa. Warto również pamiętać, że seks jest ważnym aspektem nie tylko dla małżonków, ale również dla ich związku. W związku z tym ważne jest, aby małżonkowie dbali o swoją seksualność i szukali pomocy, jeśli napotykają trudności. Jak widać, seks jest ważnym aspektem małżeństwa, a jego ważność powinna być doceniana i pielęgnowana przez małżonków. Dzięki temu małżeństwo może być bardziej trwałe i satysfakcjonujące dla obojga partnerów. Zanim postaram się porównać seks z miłością, chcę Was poprosić o wyrażenie własnej opinii na temat seksu. Czy wedle Was seks jest przereklamowany, czy być może jest okej? A być może za mało się mówi na ten temat i dlatego u nas seks jest tematem tabu. Napiszcie w komentarzu swoje zdanie w tym temacie. No więc, wedle mnie są następujące różnice pomiędzy seksem a miłością. Seks jest fizycznym aktem, czyli seks jest cielesny, podczas gdy miłość jest emocjonalnym i duchowym połączeniem między dwojgiem ludzi. Konkluzje są następujące. Można mieć seks bez miłości, ale jednocześnie miłość jest dość często obecna w związkach seksualnych. Więc widać gołym okiem, że miłość jest bardziej skoncentrowana na emocjonalnym i duchowym aspekcie naszych relacji. Seks jest po prostu fizyczną potrzebą, podczas gdy miłość jest głębokim i trwałym uczuciem. Miłość polega na zrozumieniu, zaufaniu, lojalności, wsparciu i akceptacji drugiej osoby, podczas gdy wyżej wymienione aspekty w seksie są zupełnie zbędne, ponieważ seks jest głównie skupiony na przyjemności i doznaniach stricte fizycznych. Ogólnie rzecz biorąc, seks jest jednym z elementów miłości, ale miłość to znacznie więcej niż tylko seks. Puentując moje niefachowe wywody, pragnę oznajmić, że moja wiedza w tym temacie nie jest wcale większa niż każdego z Was. Różnica polega tylko i wyłącznie na tym, że ja nie krępuję się o tym mówić. No a wy, drodzy Państwo, macie możliwość wyrazić swoją opinię i zdanie na ten temat w komentarzach, do czego serdecznie zachęcam. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli Cię materiał zainteresował, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Napisz w komentarzu swoją propozycję następnego filmu. Co byście chętnie zobaczyli? Wasze sugestie są bardzo ważne. Być może będę w stanie je zrealizować.